Witam Państwa serdecznie, Paweł Szczepanik, szkolenia z inwestycji giełdowych. W dzisiejszym nagraniu temat, który widzimy na ekranie. Dwie średnie na wykresie. Hossa z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Po odpoczynku kolejna hossa, tak zwana internetowa, wtedy jeszcze Optimus i wiele innych spółek. Krótki odpoczynek i hossa budowlana, Boryszew Gant i wiele innych. Kryzys budowlany. Rynek odpoczywał osiemnaście miesięcy i zaczęła się prawie dziesięcioletnia hossa. Trzy przykłady. Oczywiście gwiazda C D R i jej wieloletni trend. Rok odpoczynku i kolejna fala. Ogólnie średnie gwarantują, że jak będzie ruch, to w nim będziemy. Ostrzegają także przed nasadzeniem. Szał po COVID. Analiza weekendowa. Oglądamy wykresy miesięczne i tygodniowe. Z prawej WIG banki, B M C z lewej. Podsumowując, od trzydziestu lat polski rynek w ciągłej hossie. Co zrobić, aby zarobić? Średnie gwarantują nam bycie w trendzie. Jest jedno ale. Cztery istotne elementy. Nie możemy mieć stop lossa na średniej, bo przy cenie czterysta osiemdziesiąt jest on na sto dwadzieścia cztery. Uczymy się, jak wyjść uznaniowo po sześćset dziesięć i mechanicznie po czterysta pięćdziesiąt. Przy średniej na poziomie trzynaście wychodzimy za zbisu po dwadzieścia. Poznajemy trailing stop loss po zakresie. Średnie gwarantują nam bycie w ruchu, jeśli będzie. W trendzie bocznym dadzą stratę. Skoro jesteśmy w hossie, to podejście trendowe daje zarabiać. dwadzieścia spółek w portfelu. Skuteczność trzydzieści procent. Wynik z prowizją test za dwadzieścia lat. Test za pięć lat. Roczna stopa zwrotu siedemdziesiąt siedem procent rocznie. Jest jedno ale. Skuteczność jedynie trzydzieści siedem procent. Jakby tu była skuteczność osiemdziesiąt procent, to byśmy mieli świętego grala. Skuteczność mechaniczna nie przekroczy czterdziestu procent. Jak chcemy więcej, to trzeba to wzmocnić setupami i formacjami. dwadzieścia spółek dziś dało sygnał kupna na średnie. Którą wybrać? Tę, która ma setup. Jak dołączyć? Spółka jest w trendzie, po sygnale danym dawno temu i chcemy dołączyć. Pytamy jak? Na formację. No jak inaczej? Tylko cztery formacje i setupy. Kurs składa się z trzech obszarów. Moduł jeden i dwa. Strategie mechaniczne. Moduł trzy. Formacje i setupy. Trening i symulacje. Symulacja świeca po świecy, bez ukrytych fragmentów. Zagrania na migającym wykresie. Symulacja dynamiczna. Dwie średnie plus cztery układy do zagrania. Prostota i powtarzalność. Sześć modułów, dwadzieścia sześć lekcji.
Pełny opis na stronie. I na zakończenie motto dnia. Im więcej mądrych słów słyszymy od analityka lub nauczyciela, to tym mniej on sam rozumie, co mówi. Dlatego język przekazu ma być i jest prosty. Skoro strategia ma działać, to nie może być skomplikowana. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnego nagrania.